Chciałabym teraz zaprosić do prezentacji Miłosza, mojego kolegę z pracy, który jest backend developerem właśnie w HighSolutions. No nie mogło być inaczej, też jest entuzjastą Laravela, ale bardziej teraz fokusuje się na tematyce DevOpsowej i technologią w chmurze. I dzisiaj, I dzisiaj nam opowie o nowej funkcjonalności Eloquenta, czyli o Custom Cast, które pojawiły się wraz z siódmą wersją właśnie tego frameworka. I Miłosz powie, kiedy warto z nich korzystać, jaka jest przewaga interfejsu Castable i na koniec mam nadzieję, że stworzymy wspólnie uniwersalną klasę kastującą do Value Object. Więc mam nadzieję, że ten temat będzie dla Was przejrzysty i ciekawy. I w związku z tym chciałabym już oddać głos Miłoszowi, który również się ładnie zaprezentuje. Jest dzisiaj pierwszy raz, znaczy nie pierwszy raz, ale pierwszy raz będzie opowiadał jako prelegent, w związku z tym dajcie też mu wsparcia i wyślijcie powodzenia. Ja wierzę, że będzie wszystko dobrze, <laughs> ale zawsze jakiś tam drobny mikrostres <laughs> musi być. Także jeszcze raz powodzenia, Miłosz, i ciekawej prezentacji.
Dzięki wielkie, Daria. Za gorące przywitanie, tak? <laughs> Dobra, udostępniam.
Nie może pójść nic złego, <laughs> wszystko będzie dobrze.
Dokładnie tak. Już udostępniam prezentację.
Sorki, tak, ja się czasem rozgadam, więc... <laughs> Ale moje, moja część już została zakończona. Jeszcze wrócę tylko na sam koniec o Quizizzie, Quizizzie, w związku z tym teraz najważniejsze. Także Miłosz do dzieła.
Dzięki wielkie. No więc tak, na początku tutaj już Daria ładnie, ładnie mnie przedstawiła, więc nie będę się powtarzał, ale mam jedną złą albo dobrą nowinę, bo trochę Was oszukałem, a mianowicie wyszło więcej jak kilka slajdów, <laughs> także połknęliście haczyk, mam Was. Um, dobra, to tak jak Daria przedstawiła, powiemy sobie dzisiaj o castowaniu atrybutów w Eloquencie. Skupimy się dokładniej na, na custom cast, bo to weszło w Laravelu od wersji siódmej, więc fajnie byłoby się temu przyjrzeć. Ok, także Miłosz Dziurzyński, backend developer HighSolutions. Gdybyście mieli jakieś pytania, na przykład po meetupie, no to możecie śmiało uderzać mailowo albo na LinkedInie, jak wam wygodniej. No ale już konkrety, czyli o czym sobie powiemy dokładniej. Powiemy sobie o wadach, zaletach rozwiązania, czym się różni castowanie od akcesorów czy, czy mutatorów, mutators. Później co nam ma Laravel do zaoferowania out of the box, jeżeli chodzi o castowanie. Później właśnie powiemy sobie jeszcze więcej o custom cast, wspomnianym wcześniej, i spróbujemy sobie zaimplementować przykładową klasę kastującą.
Ok. No ktoś mógłby zapytać w sumie, po co to komu, a dlaczego? No i najprostsza odpowiedź, odpowiedź byłaby taka, że castowanie ma po prostu więcej zalet jak wad. Więc przejdźmy sobie od razu do tych zalet, co nam oferuje castowanie. Przede wszystkim mamy pełną kontrolę nad atrybutami modelu. Możemy sobie tak naprawdę manipulować dowolnie tymi atrybutami, jak nam się żywnie, żywnie podoba, ale też, co bardzo ważne, zwiększa nam się przejrzystość i clean code. Mamy ten clean code, zachowanie właśnie castingu, castowania, dużo, dużo łatwiej jest o to. Napisałem jeszcze łatwą rozszerzalność dzięki custom cast. Chodzi tutaj o to, że dzięki właśnie wyciągnięciu i jakby ustandaryzowaniu tego castowania w Laravelu mamy możliwość szybkiego rozszerzania naszych modeli o pewne funkcjonalności, czy to za pośrednictwem właśnie dostarczonych przez Laravel jakiś klas, czy też na przykład z jakiejś zewnętrznej bibliotek. Więc tutaj ta rozszerzalność dzięki custom cast jest na pewno zwiększona. No i ostatni plus, czyli że, że to natywne wsparcie frameworka tutaj jest i faktycznie, tak jak powiedziałem, ten Laravel nam to trochę standaryzuje i dzięki temu możemy w jakiś sposób taki ustandaryzowany, czytelny, no, bawić się i korzystać z tego castowania. Ok. No ale nie ma nic za darmo. No i właśnie to jest tak, że wszyscy wiemy, że te modele eloquentowe no, nie są za lekkie i robią wszystko, od Active Records po, po zarządzanie eventami, no i dochodzi nam jeszcze chociażby właśnie te castowanie, także no musimy się liczyć z tym, że jednak e, jakiś dodatkowy narzut jest, korzystając z tego castowania, no ale to, to każdy musi sobie odpowiedzieć, czy, czy, e, czy projekt, w którym aktualnie pracuję, e, czy na którym działam, e, czy, czy te castowanie jest tam faktycznie wskazane, czy, czy nie wiem, każdy, każda milisekunda się liczy i nie wiem, korzystamy z, z czystego buildera, a nie Eloquenta na przykład. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o wady, zalety. No powiedzmy sobie, jak, jak się z nich korzysta z, z tego castowania. Myślę, że każdy miał już z tym do czynienia, bo tak naprawdę takie castowanie w podstawowej formie mamy już od bardzo wczesnej wersji Laravela, więc to też jest zaczerpnięte żywcem z, z dokumentacji. Mamy po prostu pole cast w, w modelu naszym, gdzie możemy przypisać do każdego atrybutu właśnie typ, na który chcemy castować. Więc tak to wygląda. To powiedzmy sobie od razu, czym się różni to castowanie od akcesorów mutators w, w Laravelu. Mamy tak naprawdę tutaj rozpisane w dwie metody i właśnie nasze pole i tak naprawdę wszystkie tutaj metody robią to samo, czyli Na początku właśnie w starszych Laravelach jak dziewiątka mieliśmy akcesory typu get is admin attribute, później od wersji Laravela dziewiątki, czyli tej najnowszej, mamy już klasę atrybut, też warto się zaznajomić, jak to teraz działa. No i mamy jeszcze ten casting. Więc jakie są zalety, jeżeli chodzi o castowanie względem akcesorów? No przede wszystkim mamy możliwość jakichś bardziej skomplikowanych castów wyniesienia na zewnątrz, po, poza właśnie klasę modelu, modelu. Tak jak wspomniałem, no te modele są dość opas-, opasłe, więc fajnie jest właśnie tylko to, co się da wynieść gdzieś na zewnątrz, więc to jest na pewno zaleta. No i akcesory czy, czy mutators raczej służą nam do, do na przykład definiowania, definiowania nowych atrybutów. Tutaj widzę taką zaletę w tym narzędziu nad, nad castowaniem. A więc jakie, jakie typy, jakie kastowanie dostarcza nam Laravel, Laravel sam w sobie? No możemy zobaczyć, że w Laravelu siódemce te typy no, ograniczały się tak naprawdę do takich prymitywnych typów, tak, czyli integer, float i tak dalej. Mieliśmy tylko kolekcję z takich, powiedzmy, mm, jakichś Laravelowych e, kastowań. A w najnowszej wersji Laravela dochodzą nam właśnie już, e, dochodzi nam wiele innych. E, tutaj widziałem, ktoś chyba rękę podnosi. Nie wiem, czy, czy, e, czy teraz, e, czy teraz będziemy odpowiedzieć na pytania, czy na samym końcu. E, ewentualnie możecie napisać może na czacie, to później po prostu zerkniemy i przegadamy też.
Tak, tak, tak. Myślę, że tak będzie lepiej. Jakbyście mogli na czacie napisać pytania, to później będziemy je czytać i wtedy łatwiej też będzie Miłoszowi się odnieść do nich bezpośrednio.
Tak, tutaj też czas nas goni, więc, <laughs> więc lecimy slajd po slajdzie. I tak jak właśnie widzimy w Laravelu dziewiątce doszły nam pewne klasy kastujące, to jest właśnie zasługa Custom Cast, które doszły w Laravelu siódemce i widzimy, że jakby wersja po wersji Laravel dokłada nam pewne funkcjonalności, które wcześniej byłyby niemożliwe do dodania, bo po prostu tych custom cast nie było. I mowa na przykład o, o as array object, as collection, as stringable, et cetera. Mamy też kilka e, kastowań do, do szyfrowania danych w bazie danych, co też jest super e, i, i myślę mega, mega przydatne. E, no ale to też jeszcze pokażę w następnych slajdach. Więc dajmy sobie jakiś prosty przykład na początku właśnie zastosowań, zastosowaniem custom cast, czyli mamy klasę, tutaj w komentarzu wyżej dodałem, mamy atrybut name, który kastujemy na as stringable. Czyli mamy klasę kastującą, customową właśnie. No i daje nam to taką przewagę, że możemy tak naprawdę od razu korzystać z fasady S T R, fasady helpera, I, i nasz atrybut name jest tak naprawdę równoznaczny z tym, jakbyśmy właśnie skorzystali od razu z tej fasady. Więc niby niedużo, ale jakby fajnie pokazuje działanie tych, tych custom cast i do czego to może się przydać, w jaki sposób możemy tym operować. A więc dajmy jakiś bardziej zaawansowany przykład. W wcześniejszych wersjach, znaczy cały czas mamy dostępne castowanie do typu prymitywnego array i jak widzimy, działa to w taki sposób, że po prostu w bazie danych serializuje nam, a raczej tak, dekoduje, enkoduje do, do JSON-a w bazie danych nam zawartość tablicy, no i później z powrotem dekoduje, tak że możemy zapisywać właśnie tablicę w bazie danych. I tu była taka, taka wada, że nie mogliśmy korzystać, definiować kluczy tablicy bezpośrednio na tym konfigu, musieliśmy przypisywać to do zmiennej. Jakby ktoś się zastanawiał, z czego to wynika, wynika to z tego, że wszelkie atrybuty w modelu, one są, one są obsługiwane poprzez magiczne metody, one nie są realnymi polami, no i z tego to właśnie wynika, że jakby nie możemy bezpośrednio na tym konfigu, no ale w związku z tym właśnie, że wesz, weszło custom casts, czyli możemy definiować własne, własne obiekty kastujące, Laravel dostarczyło nam as array object i zachowuje to się w taki, jak taki wrapper na tą tablicę. Zasada działania jest taka sama, czyli mamy po prostu tablicę zapisywaną do bazy danych, serializowaną, ale już dzięki temu, że, że po prostu wykorzystuję odpowiednie interfejsy P H P-owe, możemy bezpośrednio definiować klucz, offset naszej tablicy na atrybucie config. Więc widzimy, że trochę nam się kod upraszcza i fajnie to działa. Tak naprawdę bardzo podobna sytuacja jest w przypadku dostarczonego as collection. Wcześniej mieliśmy samo collection, teraz mamy też wrapper as collection i możemy bezpośrednio atrybut config. Tutaj właśnie też wspomniałem właśnie o tym, że ok, Daniel, <laughs> dzięki. Tutaj wspomniałem o tym, że istnieją właśnie niektóre obiekty kastujące, które szyfrują nam zawartość i myślę, że to, to jest super ogólnie feature dodany ostatnio w Laravelu. I możemy tak naprawdę, jak widzimy między drugim a trzecim screenshotem, jakby zasada działania w ogóle się nie zmienia, z tym, że pod spodem ta zawartość jest szyfrowana w bazie danych, więc działa to naprawdę fajnie. I mamy kilka tych takich obiektów, klas szyfrujących. Mowa o as encrypted collection, as array collection, as object collection, sorry, as encrypted array, jest, tak, <laughs> as encrypted object i chyba samo encrypted, czyli tak to, tak to wygląda.
Tylko trzeba pamiętać, że tak jak w przypadku tutaj kolekcji czy, czy array, wcześniej wystarczyło, że mieliśmy JSONa w, w tabeli w naszej bazie danych, kryjącej się tam za atrybutem. Tak tutaj już jest wymagany tekst, bo no wiadomo, szyfrowanie jest zapisane plain tekstem, więc JSON tutaj nie przejdzie. No i kolejna ciekawostka, właśnie też Laravel dostarczył nam ostatnio kastowanie enumów i jest to super, bo, bo wystarczy, że dopiszemy właśnie w polu cast, na jaki, na jaki enum, enum chcemy kastować i jakby Laravel już się tym zajmie za nas, więc, więc super. Tak, no tylko trzeba pamiętać, że te wsparcie dla enumów dopiero przyszło w P H P osiem jeden. Wcześniej pewnie każdy z nas gdzieś tam się wspomagał paczkami, na przykład od Spatie Laravel Enum i tam z tego co wiem też jest dopisany już custom cast, gdzie po prostu możemy bez problemu kastować nasze klasy z enumem ze Spatie Laravel, Laravel Enum. Ok, no więc powiedzmy sobie jeszcze, jak korzystać z tych custom cast, jak tworzyć nowe klasy kastujące. Laravel daje nam trzy interfej-, interfejsy, które mają nam, nam w tym pomóc. Przejdziemy sobie kolejno po, po nich. Tak, najważniejszy myślę jest cast attributes, bo to jest takie jakby serduszko całego tego mechanizmu. Czyli mamy właśnie interfejs, gdzie definiujemy getter i setter i tak jak sama nazwa mówi, mamy możliwość po prostu manipulowaniem w tych metodach, manipulacją przed, w trakcie odczytywania z bazy danych i już przy zapisywaniu, przy zapisywaniu w, bazy, w bazie danych, czy też do atrybutu modelu. Tutaj kolejny model to jest nasz model, przy którym atrybut kastujemy, klucz to jest nazwa tego atrybutu, wartość, no i pozostałe atrybuty danego modelu. Tak, poza tym Laravel dostarcza jeszcze interfejs Castable i to jest też bardzo, bardzo myślę pomocny interfejs i polega on na nim, że, że jeżeli chcemy, nie chcemy mieszać naszego, naszej klasy, do której będziemy kastować z, z logiką całą kastują, kastującą, możemy tą całą logikę kastującą wynieść poza naszą klasę. Czyli tak naprawdę interfejs Castable, mamy cast using i w tym, w tym, w tym metodzie wskazujemy klasę, jaką chcemy e, Klasę, jaka będzie służyła do, do castowania. Tak naprawdę klasę, która będzie właśnie implementowała nasz interfejs Cast Attributes. To jeszcze sobie zobaczymy w sumie działanie w praktyce, jak to wygląda. I mamy ostatni interfejs, czyli Cast Inbound Attributes. On jest bardzo bliźniaczy do pierwszego, tak jak pierwszy, bliźniaczy do pierwszego interfejsu, z tą różnicą, że już nie mamy gettera, tylko mamy setter. No i może się to przydać na przykład takiej klasie kastującej jak hash. Wiadomo, jak zapisujemy hasło na przykład, to chcemy, żeby się zahaszowało w bazie danych, ale z powrotem już nie chcemy w żaden sposób, no nic już z tym nie zrobimy, prawda? <laughs> Mamy zahaszowane hasło. Więc po to na przykład do tego możemy tutaj mamy też od razu pokazane, że możemy przekazywać argumenty do tych, do tych klas implementujących interfejsy. Argumenty przekazujemy po dwukropku i później kolejne oddzielamy przecinkiem. No i w przypadku klasy Cast Attributes oraz Cast Inbound Attributes te argumenty są przekazywane do konstruktora klasy, a w przypadku Castable te argumenty są przekazane właśnie do tej metody castUsing. Um, Ok, no to myślę, że już nie będę dłużej zanudzał. Teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli przykładowa implementacja. Co chcemy osiągnąć? Chcemy zbudować taką klasę generyczną o nazwie Base Value Object dla, dla klas, które będą dziedziczyć tą klasę bazową, żeby po prostu można było kastować do tych klas. Czyli mamy klasę config, która dziedziczy po base value, base value object i będziemy mogli tą klasę config użyć bezpośrednio do tego, żeby jakiś atrybut był kastowany do niej. Czyli jeżeli zrobimy w ten sposób atrybut config do naszej przykładowej klasy config, będziemy chcieli przekastować, tak, kastować config do tej klasy, to następnie bez problemu możemy uzyskać jakby dostęp do naszych metod i tak dalej, klasy value object bezpośrednio z atrybutu modelu. Więc taki jest plan. I tak jak mówiłem, będziemy się skupi, skupiać głównie właśnie na tej klasie bazowej Base Value Object. Widzimy, że implementuje ona wspomniany interfejs Cast Attributes. Zajmijmy się najpierw samym setterem, bo myślę, że jest trochę bardziej skomplikowany.
Tak, tak jak wspomniałem, nasz value to jest klas, to jest właśnie zawartość, którą chcemy przypisać do danego atrybutu, a więc najpierw sprawdzamy sobie w ogóle, czy ta zawartość jest naszą klasą base value object. Jeżeli nie, no to rzucamy wyjątkiem. A jeżeli tak, to tutaj posiłkujemy się reflection class, dlatego że chcemy wydobyć wszystkie pola naszej klasy. One były prywatne, więc po prostu dla uproszczenia korzystamy z reflection. I następnie mapujemy wszystkie pola klasy, na przykład config, do takiej tablicy, gdzie kluczami tej tablicy, tablicy są nazwy pól, a wartości tablicy to wartości pól. No i to wszystko jeszcze później konwertujemy to do JSON-a. Dlatego, że właśnie zapiszemy sobie całą strukturę naszych klas w formie JSON-a w bazie danych. Więc tak wygląda sam setter. Getter już jest trochę łatwiejszy, bo po, zwyczajnie sprawdzamy, czy, czy nasza wartość została już zainicjowana, no bo może się zdarzyć tak, że tworzymy dopiero nowy model, więc ta wartość jeszcze nie będzie istniała w bazie danych. Jeżeli tak faktycznie jest, czyli jeżeli nie istnieje ta wartość, to zwrócimy nula, a jeżeli istnieje, no to tworzymy nową klasę, nową klasę, nową instancję klasy, którą aktualnie chcemy rzutować, czyli w naszym przypadku to będzie new config. No i dekodujemy zawartość z bazy danych, dekodujemy JSON-a w formie tablicy asocjacyjnej, tak? No i tutaj jeszcze wykorzystujemy taki sugar syntax, czyli mamy rest operator do wyciągnięcia tych wszystkich wartości tablicy, którą zwróci nam JSON decode. No i poza tym named arguments, czyli tak naprawdę tutaj inicjujemy nasz nowy, nowy obiekt wszystkimi zmiennymi za, za pomocą, wszystkimi war-, wartościami za pomocą named argument i każdy, każda z pól tego, tej klasy no, będzie miała przypisaną wartość zgodnie z tą tablicą. Więc taki trochę syntax sugar, ale fajnie, myślę, to, to działa. Tak, no i pytanie, czy tak naprawdę um, zadanie wykonane, czy udało nam się zaimplementować tę klasę e, kastującą. E, czy to właśnie, że do tego atrybutu chcemy przypisać value object, czy to zadziała? No, odpowiedź jest, inaczej bym pewnie nie pytał, odpowiedź jest nie, nie zadziała, dostaniemy na twarz taki brzydki wyjątek. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tutaj Laravel rzuci nam wyjątkiem argument count error? Już tłumaczę. Wygląda to w ten sposób, że kiedy base value object implementuje cast attributes, tak jak wspominałem wcześniej, możemy przekazywać pewne argumenty do naszych, naszych klas kastujących. No i co za tym idzie, idzie Laravel próbuje właśnie zainicjować naszą klasę, na przykład config i coś tam wrzucić albo nic nie wrzucić, ale po prostu ją, ją podnieść. No a nie może, no bo mamy konstruktor w naszym configu, który ma już swoje własne pola zadeklarowane. Więc stąd jest ten wyjątek. No jak to obejść? Bardzo, bardzo prosty sposób, właśnie przenosimy całą tą logikę odpowiedzialną za kastowanie do jakiejś klasy zewnętrznej, na przykład value object cast i no, tym sposobem jakby omijamy to, to, ten problem i możemy już mieć w dzieciach base value object, w klasach potomnych jakby własne konstruktory i wszystko będzie w porządku. Także widzimy, że korzystamy teraz z tego drugiego interfejsu Castable, gdzie poprzez metodę castUsing przenosimy całą odpowiedzialność do, do innej, innej klasy value object cast, która by the way musi implementować właśnie cast attributes. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, że przekazujemy aktualną, um, aktualną nazwę klasy, um, czyli tutaj w przypadku configa właśnie um, przekażemy całe, całe, całą ścieżkę, całą nazwę klasy pełną razem z namespace'ami do klasy config. Um, tak to już wygląda. Nasza klasa value object cast, która implementuje cast attributes. No i w tym momencie widzimy, że tylko jedyne, co się zmienia, setter zostaje taki sam, jak był w poprzedniej klasie. Jedyne, co tutaj nam się zmienia, no to, że nie mamy new static, tylko new this value object class, no bo jakby tą wartość przed chwilą przekazaliśmy w metodzie, w metodzie cast using. I tym oto sposobem uzyskaliśmy to, co, co chcieliśmy, czyli mamy klasę config, która, która, tak, to jest nasz, tak, to jest nasz value object, który, do którego kastujemy za każdym razem. No i to jest, myślę, całkiem, całkiem fajne rozwiązanie, bo w tym momencie mamy, możemy po prostu utworzyć wiele klas pochodnych naszej klasy base value object i tworzyć ten, tym, tym sposobem różne value object, które zachowują, zachowają się analogicznie jak właśnie nasza klasa config. Więc tyle, coś, co miałem do przekazania, co, o czym chciałem opowiedzieć. Też kilku rzeczy na pewno nie omówiłem, na przykład tego, że Laravel umożliwia nam tworzenie tych, tych, tego kastowania w locie, kiedy pytamy, kiedy korzystamy z database, database query, jakiegoś zapytania buildera, to możemy w locie jakby definiować te, te kastowania dla naszych zapytań. No ale to też myślę wszystko można znaleźć w dokumentacji, a to tak troszkę spojrzenie od praktycznej strony, więc dzięki wielkie. Gdyby ktoś miał pytania i chciałby zadać po, po prelekcji, po meetupie, no to uderzajcie śmiało na maila czy LinkedIna. Zawsze możemy coś przegadać jeszcze, więc zapraszam.
Tak jest, miłosz małpka high solutions kropka p l. Zachęcamy, żeby w takim razie pisać bezpośrednio już do Miłosza. Miłosz na pewno na wszelkie maile odpowie. Dobrze, Miłoszu, to w takim razie bardzo Ci dziękuję za Twoje wystąpienie.
Dzięki wielkie.